Nie? I że wystarczy ci telefon i kilka kliknięć.
Tak, tak.
<laughs>
I to jest fajne też to, że jakby to, co mówiłem wcześniej o konkurencji, tak? Tutaj też znalazłem ten temat. Właśnie, tylko konkurencji jak gdyby nie ma w pewnym sensie, no bo okej, to, że jest wiele osób, które zajmują się tym samym, tak? To nie znaczy to, że my konkurujemy w tym rynku. Bo ktoś, kto się do nas odzywa, to wybrał nas, bo my z tą osobą rezonujemy, a nie ktoś inny. I z nami chce współpracować. I wtedy jak gdyby cena nie ma też znaczenia, że nie konkurujemy ceną, tak? Nie musimy tutaj konkurować ceną, no bo czasami są takie ogłoszenia, że okej, szukam tego i tego, tak? I potem mamy licytację ceny, kto da niżej, ten, wiesz, wygrywa, nie? A tak naprawdę wizytówka w social mediach daje nam taką przewagę, że my możemy dać się poznać. I jak mamy możliwość poznania kogoś, kto z nami rezonuje, zupełnie inna, ta współpraca wygląda zupełnie w inny sposób, nie?
Tak, no. Media społecznościowe moim zdaniem na pewno, tak jak powiedziałaś, są takim łącznikiem ze światem. No ja nie ukrywam, że też z własnego doświadczenia poznałam wielu, wielu super ludzi. I no bardzo mi się to spodobało, <laughs> bo nigdy wcześniej nie było takiej możliwości. Przecież kiedyś też internetu nie było. Ludzie listy do siebie pisali. <laughs> No, ale nie, no śmieję się, ale no bardzo dużo wyniosłam wartości. Dużo się też nauczyłam od innych. I to jest takie fajne, że mogę się od innych osób czegoś nauczyć. A druga rzecz, no to co? To chyba też, co jest ważne, to znaleźć mentora, moim zdaniem.
Mhm.
Bo wiesz, bo można być sobie samemu statkiem i sterem, <laughs> ale jeśli jest ktoś, kto nas może troszeczkę poprowadzić za rękę i no to może być takim źródłem wiedzy i inspiracji. No nie musisz, no możesz, tak? Są jakieś mentoringi, wiadomo, płatne, ale są też inspiracje, po prostu szukasz innych kont, które z tobą rezonują i gdzieś tam, no, wzbudzają w tobie takie wow, nie?
Mhm.
<laughs> Że to do mnie przemawia, więc dostęp do mentora to jest super, ta współpraca ciekawa. No jak chociażby my dzisiaj, tak, no przecież prowadzimy podcast, więc to jest super. Dla mnie to też jest coś nowego, przecież sama od niedawna mam podcast. <laughs> Tak, ale teraz już wiem, że będę częściej zapraszać gości, bo jest w tym dużo bezcennego doświadczenia. Samo złoto.
Bardzo, bardzo mi miło, że jestem pierwszym gościem, także to jest dla mnie wyróżnienie.
<laughs> Jesteś pierwszym gościem.
Tak, zdecydowanie. Także tak, to jest coś, co jest dla mnie na duży plus, na taką dużą korzyść, nie? Że to już nie jest tylko sam Instagram.
Mhm.
<laughs> Nie? To nie jest tylko sama platforma.
Tak.
To są właśnie też ludzie i relacje.
Tak, jak mogę to powiedzieć jeszcze, to komuś też ostatnio mówiłem, że właśnie ja tak naprawdę od czasu pandemii to jedyne osoby, jakie poznaję przez internet, to właśnie są przez internet.
To ja.
<laughs>
<laughs>
Tak, był etap, że gdzieś tam się poznawało te osoby. Nie wiem, może po prostu to taki mój etap życiowy, czy coś takiego, ale ogólnie teraz jedyne osoby, jakie poznaję, tak, to są przez internet jedynie, tak? I tutaj te relacje gdzieś tam właśnie, czy to przechodzą we współpracy z klientami, czy to już takie jakieś prywatne, czy w ogóle, no ale ogólnie to poznaję ludzi obecnie przez internet i to jest właśnie taki plus i korzyść tego, że możemy być w internecie i być w tych social mediach, no.
Tak, mimo że czasami nawet czujemy, że nam się nie chce.
Mhm.
Są też takie dni, że wiesz, że nie chce się nic publikować.
A, no pewnie.
Po prostu no każdy ma taki mały kryzys. No nie oszukujmy się, no chyba, że za kogoś robią to boty codziennie, no ale...
Mhm.
No tak, i takie czujemy jakby kamienie w bucie, nie? Że Jezu, że musimy coś opublikować, że tak się nie chce, że to jest takie niewygodne.
Mhm. Tak, tak.
<laughs> Nie?
Wiesz co, ja tutaj wychodzę z założenia, że ja wiem, że to powinien się może często robić publikacje, czy też przynajmniej story, ale ogólnie wychodzę z założenia, że okej, no jak gdyby to, że mnie nie ma jakiś czas, to też jest w porządku. Jak gdyby nie biczuję siebie teraz za to, że okej, no ja w tym tygodniu nic nie publikowałem. No trudno się mówi. Myślę, że przez to, że nic nie publikowałem przez tydzień, to nikomu nic się nie stanie. Z drugiej strony, szczerze mówiąc, jak widzę profile, które dużo udostępniają swoich treści, to ja nawet ich nie oglądam, bo po prostu nie mam czasu na to. A są takie profile, gdzie no, jest 20 rolek, czy też 20 story i tak dzień po dniu, nie? I tak myślę, ojejku, kiedy to w ogóle oglądać? No trochę za dużo wtedy, taki przesyt. Ja wiem, że się mówi, wyskakuj z lodówki, <laughs> bądź widoczny wszędzie, niech cię widzą w ogóle, nieważne jak, nieważne co, mają cię widzieć. Taki przekaz jest, tak się mówi. No ja do końca tego nie stosuję. Nie uważam, żeby to tak do końca działało i daję sobie przyzwolenie na to, że trochę jest mnie mniej widać, ale myślę, że to jest okej.
Ja też sobie daję przyzwolenie na odpuszczanie sobie.
Mhm.
<laughs> Myślę, że to jest fajne, bo człowiek tak się trochę regeneruje i wraca z nowymi myślami, z nową energią i to takie ma swoje dobre, dobre przełożenie, że tak powiem, nie?
Tak.
Że no ja nie czuję takiej presji, nie? Że po prostu muszę, mimo tego, że faktycznie są takie profile, które widzę, że no codziennie publikują.
Mhm.
Ja się czasami zastanawiam, jak te profile to robią, nie?
Tak, no właśnie. A wiesz, to też kwestia higieny naszej, nie? Że jesteśmy w stanie codziennie właśnie zamieszczać te story. No, wiesz co, to jest ciężkie ogólnie i no tak jak mówię, to jest kwestia naszej higieny chyba, że są takie momenty, że okej, dobra, dystansujemy się i chyba dzisiaj to jednak nic nie opublikuję, ale to jest w porządku, jak gdyby też, nie? I myślę, że też nikt nie oczekuje tego, że ja mam codziennie być widoczny. <laughs>
Tak, więc tak. Myślę, że takie działanie w zgodzie ze sobą jest chyba takim clue.
To jest najważniejsze.
<laughs> Takim złotym środkiem, bym powiedziała, w tym wszystkim.
Mhm. Tak, ja też tak uważam. No bo teraz tak, jeżeli będziemy robić coś na siłę, czyli nie wiem, na siłę publikować, to czy to tak naprawdę będzie dla nas korzyścią? No nie wiem, tak? Nie wiem, nie wiem.
Można by o tym rozważać, bo to wiesz, bo to też zależy dużo od tego.
Mhm.
Te duże profile też mają wsparcie innych osób, więc są w stanie ułożyć sobie tak strategię tych treści, żeby faktycznie publikować codziennie, ale jeśli ktoś ma robić to sam, no często tak jest, tak, robimy to sami, więc no jest też życie prywatne, jakieś tam obowiązki, więc no nie skupiamy się tak bardzo na tym, nie, żeby te treści realizować codziennie.
Mhm. No tak. Tak.
No nie jesteśmy w stanie, tak? Nie jesteśmy w stanie pracować na etacie na Instagramie. <laughs>
Dlatego, drogi słuchaczu, jak to cię ogranicza, że myślisz sobie, że musisz codziennie publikować, to nie. Dajemy ci prawo do tego, że nie musisz codziennie publikować, my też nie publikujemy i to jest okej, to jest w porządku.
To jest okej, jak najbardziej.
Nie? Tak.
No i myślę, że na tym zakończymy, Patryk. Dziękuję Ci bardzo za mega inspirującą rozmowę.
No. Też dziękuję za zaproszenie, było mi bardzo miło.
Dziękuję jeszcze raz. Dziękuję Ci za to, że byłaś obecna. Słuchałaś odcinka podcastu Pani Pewności Siebie. Zachęcam Cię do subskrypcji mojego podcastu, do zaglądania do reszty moich mediów. Link znajdziesz w opisie odcinka. Jestem też ciekawa Twojej opinii. Wierzę też, że im więcej nas tutaj będzie, tym temat trafi do większej ilości osób, które tego potrzebują. Dziękuję Ci za Twoje wsparcie. A my słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć!